Cześć, dzisiaj zrobimy beat w stylu See You Again od Wiza Khalify. Intro. WESPRZYJ MNIE na patronite.pl. Dzień dobry, moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Beats. Kłaniam się niezwykle nisko, witając was w kolejnym odcinku programu, w którym przygotujemy sobie beat w stylu See You Again od Wiza Khalify i Charlie'ego Puth. Nie wiem, jak to się czyta do końca, w każdym razie tych dwóch panów jest odpowiedzialnych za ten oto wspaniały utwór. Melancholijny, ale jednocześnie energetyczny, co jest dość rzadkim połączeniem i dzisiaj spróbujemy odtworzyć klimat tego oto kawałka. Przejdźmy zatem na pulpit i zobaczmy, z czym dzisiaj przyjdzie nam pracować. Działamy, moi drodzy, w tempie 80 BPM-ów, więc dość klasyczne hip-hopowe tempo. Jeżeli chcecie, oczywiście możecie użyć tempa 160 pomnożonego razy 2, ale wtedy działacie w technice double tempo, co oznacza, że musicie rozpisać muzykę dwa razy szerzej, niemniej nie ma to takiego aż dużego znaczenia. Jakie mamy ścieżki, moi drodzy? Mamy taką oto ścieżkę stopy, takie oto brzmienie klapa, klap numer 2, troszeczkę bardziej taki chropowaty, można by powiedzieć. Dalej mamy snare z długim ogonem, dalej mamy ghost snare, czyli coś, co posłuży nam za budowanie rytmiki, hi-hat, hi-hat drugi, które posłużą nam za warstwy, crash dla zaznaczenia początku pętli, 808, taki oto sample w takim oto brzmieniu. I tutaj trzy ścieżki pianina, wszystkie pochodzą z Flexa, jest to ta sama biblioteka, która brzmi w ten sposób. Za tym są organy z wtyczki Kontakt, biblioteka Vintage Organs oczywiście, no i brass, czyli takie syntezowane brzmienie z Flexa. I to, moi drodzy, tyle, a zatem myślę, że swobodnie możemy ruszać do sekcji rytmicznej. Przed nami sekcja rytmiczna, będziemy musieli nadać rytmiki naszemu kawałkowi, co specjalnie skomplikowane nie będzie, niemniej trzeba to zrobić. Przejdźmy zatem na pulpit i bierzmy się do pracy. Zacznijmy, myślę, od hi-hatu, ponieważ to będzie zdecydowanie najprostsza ścieżka, w zasadzie nie od hi-hatu, tylko od snare'a. Słuchajcie, tak się spieszę, że już bym hi-hat robił, w związku z tym, chociaż nie, zostawmy to na 4 takty, myślę, że tyle w zupełności wystarczy, tym bardziej, że cała ta pętla jest dosyć powtarzalna. Snare z tym długim ogonem zostawiamy na końcu drugiego i czwartego taktu, zatem taktów parzystych. Teraz, moi drodzy, stopa. Coś takiego, bardzo prosta rytmika. Hi-hat bardzo prosto, co dwa kroki, tyle że tutaj, moi drodzy, możemy sobie pozwolić na pewną wariację. Powiedzmy, że coś takiego, w ten sposób możemy to sobie skopiować. Sposobów kopiowania jest kilka, teraz przytrzymuję Ctrl i zaznaczam, ale możemy też zaznaczyć sobie żądany fragment i kliknąć Ctrl B, tym samym kopiując go dalej, moi drodzy. I tak przygotowaną ścieżkę hi-hatu możemy sobie swobodnie przekopiować do drugiej ścieżki. Teraz crash, który będzie nam pętlę otwierał, no i zostaje nam tak naprawdę tylko ghost snare, którego będziemy musieli zaprogramować, który będziemy musieli zaprogramować w zasadzie już z poziomu piano rolla. No to zaprogramujmy, moi drodzy. Na początek robimy taki mały snare roll w ten sposób.
Tutaj programujemy tak. No i tutaj myślę, że w ten sposób będzie ok. Teraz troszeczkę się pobawmy tutaj, jak chodzi o głośność tych nut. Tu nie chcemy, żeby to było zbyt głośno. Coś takiego, żeby to miało w miarę zgrabną rytmikę. Dalej w zasadzie możemy sobie skopiować to samo, z tym, że usuniemy tę część tutaj i myślę, że to w zupełności wystarczy. Tak skomponowaną ścieżkę możemy sobie skopiować na kolejne dwa takty. Zamykamy pętlę i zamykamy również sekcję rytmiczną, ponieważ całą perkusję mamy gotową. Posłuchajmy sobie jeszcze tylko, jak to brzmi. Coś takiego, pewnie jakieś tam drobne jeszcze modyfikacje wprowadzę, ale na razie jest tyle. Zatem, moi drodzy, swobodnie możemy przejść do kompozycji. No to przyszedł czas na kompozycję, czyli ten etap, w którym dodamy tak naprawdę klimatu naszemu utworowi. Będzie dużo melodyjnych partii, zatem przejdźmy na pulpit i bierzmy się do roboty. Zaczniemy klasycznie od basu. Bas nie będzie specjalnie skomplikowany, będzie on się pokrywał z dolnymi nutami zwrotki, jeśli dobrze kojarzę. Dajmy go troszeczkę głośniej, przedłużmy. Coś w tym stylu mniej więcej. I to możemy sobie przekopiować, tym samym bas mamy przygotowany. Momencik. O. I teraz możemy sobie przejść do pianina, które będzie pojawiać się na intrze. Zaczniemy sobie od tych nieco niższych nut, by potem sukcesywnie przenosić się do tych bardziej melodyjnych. Tutaj powprowadzamy jeszcze drobne zmiany, jeżeli chodzi o czas. Czas trwania oczywiście, o velocity, to wszystko wpłynie, moi drodzy, na brzmienie ogólne. Coś w ten deseń i teraz przeniesiemy się odrobinę wyżej, już te bardziej takie melodyjne fragmenty programować. W zasadzie to myślę, że moglibyśmy to sobie skopiować kilkukrotnie, bo do tego to się sprowadza, czyli do powtarzania tej pętli i końcówka wygląda mniej więcej tak. Sprawdźmy to. Tutaj oczywiście pierwotnie perkusji nie było, ale nic nie szkodzi.
Całkiem, całkiem nieźle. Na ten moment możemy tę ścieżkę sobie wyciszyć i przejść do ścieżki kolejnej. Ja to nazwałem Piano Intro 2, ale tak naprawdę posłuży to nam i trochę za intro, i trochę za refren. Ta ścieżka będzie najdłuższa, ponieważ będzie miała taktów 8, ale warto, moi drodzy, myślę, że warto. W związku z tym zabierzmy się za to czym prędzej. No to zacznijmy. Tutaj będzie troszeczkę bardziej rozbudowana ta harmonia. No i znowu idąc od dołu, tutaj możemy sobie to skopiować. No i akord będzie tutaj podobny, także możemy to śmiało zostawić w tej formie. I tutaj śmiało w ten sposób. Tutaj sobie skróćmy. I ten ostatni akord będzie taki faktycznie dosyć krótki. Wygląda to strasznie na początku, natomiast jak się okazuje, można to zrobić w miarę sensownie i w miarę szybko, co też jest ważne wbrew pozorom. Dobrze, ja sobie tutaj tak radośnie przedłużam. Będę musiał jednak odrobinę skrócić. Siódmy takt z grubsza wygląda jak pierwszy, a ósmy wygląda jak drugi, moi kochani. I tym samym tę ścieżkę mamy przygotowaną i kolejna ścieżka przed nami, czyli to pianino, które będzie pojawiać się na zwrotce. I tak jak zdążyłem wspomnieć, nuty dolne będą wyglądać tak samo jak w basie, więc od razu je pozwolę sobie skopiować, tyle że oktawę niżej i jeszcze oktawę niżej. I teraz możemy przystąpić do budowania akordów. I teraz rytmika jest stosunkowo prosta, więc w zasadzie będziemy ją powielać, jedynie zmieniając wysokości nut w akordach, bo tak powinno być trochę prościej. Mamy tutaj troszeczkę przewrotów, więc to też zawsze na plus, pod kątem tych, którzy oczywiście lubią teorię muzyki. Całkiem, całkiem przyzwoicie, całkiem nieźle, zatem myślę, że swobodnie możemy przejść do ścieżki kolejnej. Będą to oczywiście organy, tym razem nieco wyżej, ponieważ potrzebujemy faktycznie tych wyższych nut i długie akordy tym razem, w przeciwieństwie do tych krótkich, rytmicznych, to te będą dosyć pociągłe. Prawie że przez cały czas, ale oczywiście prawie nie oznacza, że przez cały czas. Wszelkiego rodzaju zmiany związane z przesuwaniem nut i tym podobne prowadzę poza kadrem, poza kamerą. No jednak chyba nie w ten sposób. W sensie nie przekonuje mnie to brzmienie mimo wszystko. Troszeczkę musimy to skrócić, przearanżować. Może jeszcze odrobinę.
Tak jest ok. I zobaczmy. Całkiem, całkiem w porządku. W związku z tym, że to mamy gotowe, myślę, że możemy zabrać się za brass, czyli ostatnią ścieżkę kompozycji. Ok, i tę ścieżkę musimy sobie skopiować w trzech oktawach i mamy coś takiego. Myślę, że po odpowiednim dostosowaniu velocity przesunięć w tych nutach powinno być całkiem ok. To Wam pokażę za chwilę, bo zajmę się tym już w tym momencie. No to jesteśmy z powrotem, ja zdążyłem sobie to już wszystko troszeczkę przearanżować, te ścieżki podzieliłem je przy tym na osobne patterny, żeby nam było wygodniej słuchać. Zobaczmy sobie zatem, jak brzmi nasza ścieżka pianina pierwsza. Jeśli sobie przejrzycie, to wygląda to tak. W ten sposób. Dalej mamy drugie piano. Mniej więcej coś takiego. Dalej mamy pianino trzecie, które mamy na zwrotce. Troszkę lepiej te dolne nuty podążają za basem, wydaje mi się, dzięki temu, że tam drobna zmiana została wprowadzona. Teraz, moi drodzy, organy. One brzmią tutaj troszeczkę koślawo, ale w miksie brzmi to w miarę, w miarę sensownie. Natomiast tutaj mamy, moi drodzy, nasz ten brass. Ta najwyższa oktawa została przeze mnie przyciszona.
W ten sposób uzyskujemy odpowiedni charakter. Jeszcze później przefiltrujemy niskie częstotliwości i powinno być naprawdę, naprawdę w porządku. A zatem skoro to w końcu mamy gotowe, przyszedł czas na omówienie miksu. Na tym etapie, moi drodzy, będziemy omawiać miks, czyli wszystkie efekty, jakie zostały zastosowane na poszczególnych ścieżkach. Nie będzie tego dużo, ale będzie to kluczowe dla utrzymania klimatu i uzyskania brzmienia, takiego, jakie chcemy uzyskać. Przejdźmy zatem na mikser i działajmy. O nie wierzę, o nie wierzę, co się dzieje na mikserze, moi drodzy. Cóż też się może dziać? Mamy oczywiście ścieżki, zrobioną panoramę, poziomy głośności, to powinno się ze sobą zgadzać. Natomiast mamy, moi drodzy, takie oto efekty. Pierwszy efekt pojawia się na kicku. Klasyczne rzeźbienie tak naprawdę tej ścieżki, czyli podcięcie kartonowych częstotliwości w tym miejscu w okolicach 435 Hz i podbicie w okolicach 3,5 Hz, kiloherca w zasadzie, po to, żeby uwydatnić troszeczkę tę ścieżkę w miksie i myślę, że to się udaje. Zbiorczo na klapach mamy tutaj, moi drodzy, po prostu filtr górno-przepustowy, odcięcie prewencyjne niskich tonów, no i reverb po to, żeby nadać naszej ścieżce troszeczkę przestrzeni, wypchnąć ją lekko naprzód tym razem, czyli nadać jej takiego oddechu. Wydaje mi się, że to wyszło jej na plus. Dalej mamy, moi drodzy, hi-hat, klasyczna korekcja na hi-hatach w moim przypadku, crash i oczywiście bliźniaczo, tyle że mniej tych częstotliwości odcięte. Na talerzach zbiorczo jest Fruity Reverb po to, żeby faktycznie też im nadać takiego oddechu, przestrzeni i wrażenia głębi. Na perkusji mamy tutaj Fruity Parametric EQ, jest to jednak zabieg aranżacyjny, więc nie będziemy go omawiać. Fruity Blood Overdrive na basie, w zasadzie bez żadnego drastycznego działania, on jest delikatnie tutaj przekręcony po to, żeby wprowadzał delikatne takie ocieplenie tego brzmienia. Dalej filtracja, w ten sposób wyrzeźbione brzmienie, lekkie podbicie w okolicach 225 Hz, tam są fajne takie częstotliwości ciepłe, dosyć warto to było podbić. No i dosyć mocna kompresja, w zasadzie limiting tego sygnału, po to, żeby ta ścieżka była dosyć taka liniowa, mało dynamiczna, chciałem mieć ją opanowaną. I dalej, moi drodzy, zbiorczo na pianinach korekcja, w ten sposób przyciemnienie brzmienia tego pianina, chociaż ono już było dosyć ciemne, ale zależało mi na tym, żeby było miejsce na wokal i na pozostałe ścieżki również. Dalej mamy, moi drodzy, organy, tutaj taka oto korekcja. Z racji tego, że ta ścieżka gra w wyższych rejestrach, odciąłem dół z kolei, zostawiając miejsce w górze, po to, żeby ta ścieżka właśnie miała tam jakąś swoją przestrzeń. Dalej mamy, moi drodzy, tutaj brass, taka oto korekcja. Tutaj były fajne częstotliwości dosyć w tym środku, więc postanowiłem to podbić, natomiast prewencyjne ścięte dolne częstotliwości, niskie częstotliwości, no i podcięta lekko góra. W zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o efekty. I tutaj mamy jeszcze na koniec Ozone 9 Elements, po to, żeby nam się fajnie tego wszystkiego słuchało na YouTubie. A jak to brzmi? Sprawdźmy.
Prawda, że przyjemnie? Mnie się wydaje, że przyjemnie, a skoro brzmi przyjemnie, to nie pozostaje nam nic innego jak przejść do aranżacji. Tym razem omówienie aranżacji. Przyjrzymy się bliżej temu, jak ten utwór został rozplanowany, w jaki sposób rozłożono akcenty i jak to wpływa na ogólny odbiór tego instrumentala. Przejdźmy zatem na playlistę i przyjrzyjmy się temu. Aranżacja, tak jak wspomniałem, zaczyna się oczywiście od intra, pięknego, melodyjnego intra. Cały ten utwór jest pokazem tego, w jaki sposób w przemyślany sposób z niewielu elementów złożyć świetną produkcję. Tu nam wchodził refren, oczywiście cały czas jesteśmy bez tej sekcji rytmicznej, bez perkusji, która naprawdę napędza ten utwór. Nie mamy też basu, tutaj możemy się skupić na wokaliście przede wszystkim, bo i te akordy nie odciągają uwagi, nie ma tutaj żadnej kontrmelodii, więc wszystko ze sobą idealnie współgra. I zaraz po tym tutaj te dwa ostatnie akordy pełnią rolę przejścia i wchodzimy na zwrotkę. Tu pojawia się Wiz Khalifa, który no po prostu można powiedzieć, że rapuje, tak? W prosty sposób. Nie ma co komplikować. I tak jak widzicie, podstawowe ścieżki perkusji, tam było ich troszeczkę więcej, ona jest tutaj uproszczona, ale mamy do tego bas, mamy zwrotkę i niczego więcej nie potrzeba. Tu mamy pre-chorus, wchodzą organy, wchodzi ten brass, syntezator, to jeszcze nam podbija energię, wchodzi też partia śpiewana rapera i wejście na refren. I ponownie wyciszenie, czyli po tej części takiej typowo energetycznej mamy wyciszenie, możemy się znowu skupić na wokaliście, który śpiewa refren. Tu chyba troszeczkę za głośno są organy, ale to jest już drobny szczegół, można to rozwiązać automatyzacją. I tutaj mamy drugą zwrotkę. Czy nie, w zasadzie tutaj jest jeszcze taki drop jakby, tak? Tutaj mamy dosyć duże zagęszczenie hi-hatów też i dopiero tutaj jest zwrotka. Zaczyna się od odfiltrowanej perkusji. Tam są też zmienione sample. Tutaj dla uproszczenia zostawiłem te, które były. Krótkie przejście i zwrotka właściwa. Ponownie zaraz po niej pre-chorus.
Czyli ponownie budowanie tego napięcia, energii, po to, żeby tak naprawdę uspokoić się, móc się uspokoić na mostku, który już teraz, zobaczcie, jaką on olbrzymią przestrzeń zajmuje w kontekście całego kawałka. Gdybym miał to tak jakoś zmierzyć wzrokowo teraz, to jest około 1/4, więc ten mostek, gdzie wokalista może dać popis swoim umiejętnościom, jest naprawdę duży. Oczywiście tutaj partia pianina też była inna, ja już jakby nie zmieniałem tego, bo zbudowanie tych partii zajęło naprawdę dużo czasu, przygotowanie ich pod odcinek. Natomiast tak jak widzicie, mieliśmy tutaj odfiltrowaną perkusję. I co ważne, partia pianina w mostku po pierwszej pętli jest podniesiona oktawę do góry, czyli zagrana wyżej. I tutaj, moi drodzy, jak to się kończy, to mamy przejście w postaci odfiltrowanej perkusji z takim jakby efektem zassania tych częstotliwości. I kończymy, moi drodzy, utwór sekcją instrumentalną. Naprawdę genialna aranżacja. Nic dodać, nic ująć, podziwiać. Po rozłożeniu na czynniki pierwsze można się tym naprawdę zachwycić, tak naprawdę geniuszem tej aranżacji. I w związku z tym, że to mamy omówione, moi drodzy, swobodnie możemy powiedzieć, że to tyle ode mnie na dziś. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Ja jestem oczywiście Bonifacy, a to był kolejny odcinek Self Made Beats. Jeśli znajdziecie chwilę, wpadnijcie do mnie na inne media społecznościowe, na Facebooka, SoundClouda, Instagrama, bo Backstage Self Made Beats. Wspierajcie kanał na Patronite, wbijajcie do sklepu z gadżetami Self Made Beats i nie zapominajcie dołączać do facebookowej grupy Self Made Beats oraz fanowskiego serwera na Discordzie, gdzie wspieramy się jako producenci muzyczni. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu, tak jak i link do pobrania projektu z dzisiejszego odcinka. Za chwilę posłuchamy sobie finalnego efektu naszej dzisiejszej pracy, a ja już się z wami żegnam i do zobaczenia tutaj w przyszły czwartek na Self Made Beats na żywo. Trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.